Nauka i biznes spotykają się na wielu polach, czego dowodem jest szeroka reprezentacja przedstawicieli polskich uczelni w gronie członków Business Centre Club, jednej z największych organizacji biznesowych w Polsce. Goszcząc na jubileuszu dwudziestolecia B C C, zapytaliśmy jego członków o ocenę i perspektywy współpracy naukowo-biznesowej w naszym kraju.
Jeszcze parę lat temu, myśląc na przykład o naszym regionie i o naszym ośrodku akademickim, takie hasła jak przedsiębiorczość akademicka wywoływały albo uśmiech pobłażania, albo minę trwogi. Opowiadanie się jako przedsiębiorca akademicki groziło no, zjawiskami niekorzystnymi dla pracowników nauki i wykładowców. Dzisiaj sytuacja jest zgoła odmienna. Rektorzy naszych uczelni na sztandarach noszą to hasło i rzeczywiście klimat dla przedsiębiorczości akademickiej coraz bardziej się poprawia.
Pozytywne zmiany widać wyraźnie, zwłaszcza na przykładzie wielu polskich uczelni, dla których współpraca z biznesem jest kwestią priorytetową. Wrocławski Uniwersytet Ekonomiczny od wielu lat pomaga swoim studentom stawiać pierwsze i profesjonalne kroki w realiach polskiego biznesu.
Mamy największe w Polsce forum edukacji biznesowej. To jest taka niekonwencjonalna platforma edukacyjna, przez którą przeszło kilka tysięcy studentów, która zorganizowała ponad dwieście różnego rodzaju wykładów, szkoleń, warsztatów, treningów i tak dalej. Podobnie wykorzystujemy nasze biuro karier i promocji zawodowej, gdzie mamy też rozliczne formy właśnie, w ramach których biznesmeni, mówiąc ogólnie, ludzie zarządzający na różnych szczeblach, w różnych firmach, pozwalają naszym studentom zdobywać bardziej praktyczne wiadomości, również poprzez program staży.
Uczelnie nakłaniają studentów do wykorzystywania umiejętności w biznesie, ale jak przekonuje szef dolnośląskiej loży B C C, rzeczywistość nie skłania do nadmiernego optymizmu.
Mamy około stu firm w inkubatorach w ośrodku wrocławskim. Natomiast yy, przedsiębiorstw yy, mamy setki tysięcy w regionie dolnośląskim. Także sto, sto, sto firm to, to nie jest wskaźnik imponujący.
Co się dzieje z osobami, które deklarują u progu podejmowania nauki, że może będą zakładały własne przedsiębiorstwa, a kończąc tylko piętnaście procent próbuje, to też wciąż jest aktywny i aktualny temat.
Biznes i nauka potrzebują zachęty do współpracy, w czym pomaga zarówno Network Sunrise, jak i B C C. Wagę i znaczenie tego porozumienia świetnie rozumie prezes i założyciel Business Centre Club Marek Goliszewski.
Siła polskiej gospodarki musi opierać się na nowych technologiach, musi opierać się na wynalazkach, musi opierać się na nauce. Tymczasem dzisiaj na naukę przeznaczamy zaledwie sześć dziesiątych procent produktu krajowego brutto i brakuje pomostów między, przerzuconych między środowiskiem biznesu i środowiskiem naukowym. Środowisko naukowe nie wychodzi z ofertami w takim stopniu, jakbyśmy tego oczekiwali. Z kolei biznes nie wychodzi do środowiska naukowego z pytaniami, w czym moglibyście pomóc.